Chcę zrobić porządek w szafie. Generalnie tragedii nie ma, ale tutaj trochę się już bałagan zrobił. Tutaj też te rzeczy nie są jakieś takie poukładane, pomieszane. Tu chyba są jakieś buty, które spokojnie można wynieść. I zdecydowanie są tu kurtki puchowe, które trzeba wyprać i też wynieść. Dobra. Odkryłam, że Robert jest wielkim fanem kurtek puchowych. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma i chyba to nie jest koniec. 8. I pewnie coś by się jeszcze znalazło. No już trochę lepiej, ale nie do końca jestem zadowolona, ponieważ no jest za mało miejsca. Więc chyba żakiety przeniosę do innej szafy. Taka szafa, która będzie do rozbiórki kiedyś, albo i nie będzie. W każdym bądź razie tutaj postanowiłam zrobić porządek z kurtkami. <laughs> Tutaj mam jeszcze całkowicie zawalony wieszak, więc to oczywiście też muszę posprzątać. I myślę, że po prostu żakiety tutaj przeniosę. Była godzina, tutaj sytuacja jest jeszcze zupełnie nieopanowana. O, tutaj wszystko wygląda tak. Ale robię powolne postępy. I kiedy przez świat przechodzą niepokoje, układam wieszaki typami i rodzajami. Tak właśnie, to jest mój sposób. Przypomniało mi się, że jak wybuchła pełnoskalowa wojna, to poukładałam wszystkie Lego kolorami, więc po prostu może te niepokoje na świecie wpłyną chociaż pozytywnie na porządek w moim domu. Kolejny etap zakończony, to są kurtki Roberta i moje. Jeszcze tutaj wieszak został i reszta przedpokoju i wszystko też, ale no dobra, mamy teraz dalej. No dobra, prawie cały dzień już tutaj zasuwam, a jeszcze daleka droga, ale chyba dzisiaj tylko posprzątam sypialnię. Się zająć montowaniem filmów, bo chyba mam 20 niezmontowanych.